Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj opracowałam dla Was temat kobyłę. Sama się dziwię, że w sumie wzięłam się za ten odcinek, bo jest bardzo trudny, ale czego się nie robi dla subskrybentów, którzy proszą o taki odcinek. Dzisiaj będę mówiła o kosztach życia w Australii. Wiecie, ja zdecydowałam się ten odcinek zrobić teraz, akurat w trakcie inflacji, bo jak wiecie, na całym świecie jest inflacja, więc u nas wszystkie ceny, koszty życia poszły do góry o mniej więcej dwadzieścia do trzydziestu procent, nawet niektóre pięćdziesiąt procent i więcej. Także przedstawię Wam tutaj właśnie koszty teraz na dzień dzisiejszy, na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, żeby było tak aktualnie w czasach inflacji. Wiadomo, że temat kosztów życia gdziekolwiek, w jakimkolwiek mieście, państwie jest trudny już z zasady, szczególnie jeżeli mówimy o tak wielkim państwie, kontynencie jak Australia i o tym, że tutaj są jednak stany, które mają oddzielne zasady i wiąże się to też z kosztami. Jak sami pomyślicie o Polsce i mielibyście przedstawić, ile kosztuje życie w Polsce, no to też stwierdzicie, że to wszystko zależy od tego, w jakim mieście, gdzie dokładnie, jakie macie zużycie czegokolwiek i ogólnie jakie macie potrzeby i stan życia. Także trudno się o tym mówi, natomiast ja postaram się tutaj przedstawić takie uśrednione dane, ile Australijczycy na poszczególne niezbędne do życia takiego codziennego rzeczy wydają, żebyście mniej więcej mogli porównać sobie do Polski. Wiadomo, że te koszty można obniżyć, bądź mogą być o wiele wyższe, ale to już jest kwestia indywidualna. Wiadomo, słuchajcie, że wszystkie ceny będę podawała w dolarach australijskich. Nie będę tego raczej przeliczała, chyba że potem w trakcie edycji zdecyduję, to u góry Wam będę wyświetlała w polskich złotówkach. Natomiast tak mniej więcej możecie sobie przeliczyć według kursu, który też tutaj podam. Mówiąc o kosztach życia, warto też wspomnieć o minimalnej krajowej, bo to Wam zobrazuje też, na ile kogoś, kto pracuje na minimalną krajową stać. Także w Australii na dzień dzisiejszy, na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty minimalna krajowa wynosi dwadzieścia trzy dolary kropka dwadzieścia trzy centy na godzinę. I wychodzi to tygodniowo osiemset osiemdziesiąt dolarów brutto za trzydzieści osiem godzin pracy, czyli tyle, ile mniej więcej Australijczycy pracują. Podstawowy pierwszy koszt to wiadomo jedzenie. Natomiast na ten temat już też zrobiłam odcinek, podlinkuję Wam oczywiście w opisie i tutaj u góry wyskoczy. Natomiast tam możecie sobie właśnie mniej więcej sprawdzić ceny produktów, które kupiłam. Pokazałam, ile co kosztuje.
Ale mimo tego podam Wam tutaj też linki do największych supermarketów w Australii, czyli Colesa i Woolworthsa, w których możecie mniej więcej sobie sprawdzić ceny poszczególnych produktów, które Was właśnie aktualnie interesują, żeby sobie samemu wyliczyć, bo wiadomo, każdy je inaczej. Jedni jedzą organiczne produkty, inni zwykłe, inni jeszcze, żeby po prostu przetrwać, jakieś gotowce, puszki i tak dalej. Także wszystko sobie sprawdźcie, bo tutaj rozrzut będzie naprawdę ogromny w zależności od tego, co kto kupi, co kto je, ale według oficjalnych danych Australijczycy średnio płacą mniej więcej dwieście dolarów na tydzień na rodzinę. Natomiast jeżeli chodzi o żywienie się w restauracjach, to Wam mniej więcej mogę podać. Kawka w kawiarni mniej więcej między cztery a siedem dolarów, w zależności od rozmiaru. Ciastko to tak średnio między cztery a dziewięć dolarów. Jeżeli chcecie sobie kupić śniadanko, no to już teraz są ceny droższe, między piętnaście a dwadzieścia pięć dolarów za śniadanie. Lunch wychodzi podobnie, między piętnaście a dwadzieścia pięć dolarów, natomiast obiad już jest o wiele droższy, bo ceny zaczynają się od mniej więcej dwadzieścia do dwudziestu pięciu dolarów wzwyż. Ale tak średnio za obiad zauważyliśmy trzydzieści do trzydziestu pięciu dolarów na osobę, no to to już musicie liczyć. Wiadomo, są miejscówki tańsze, droższe, chyba nie muszę tego tłumaczyć, bo to samo będzie w Polsce, ale tak mniej więcej wychodzi jedzenie w restauracjach czy tam kawiarniach. Kiedyś jeszcze w restauracjach i kawiarniach w dużych miastach było bardzo dużo promocji, można było zjeść dwa za jeden, jakieś pięćdziesiąt procent, trzydzieści procent, natomiast teraz, w tych czasach, no to już raczej zapomnijcie, bardzo rzadko zdarzają się jakiekolwiek promocje. Trochę mam tutaj trudne warunki, jak zwykle, bo oczywiście wybrałam się w takiej porze, w której słońce jest na samej górze, dlatego nie mam zbyt dobrego, korzystnego oświetlenia. Będę tutaj się starała jakoś tym wszystkim manewrować, także wybaczcie mi z góry. No i oczywiście będę musiała też co nieco ponosić tutaj okulary słoneczne, bo nie będę w stanie przy dobrym oświetleniu <laughs> patrzeć w kamerę bez mrużenia oczu, także wybaczcie za te wszystkie udziwnienia. Natomiast mam nadzieję, że będą się liczyły fakty i to, co przedstawię, wszystkie dane i to mniej więcej, ile w Australii kosztuje życie. Dobra, myślę, że przejdziemy sobie już teraz szybciutko do tych podstawowych kosztów życia i zaczniemy sobie od kosztów dachu nad głową, czyli wynajem czy też kupno domu. Jeżeli chodzi o wynajem, ostatnio, słuchajcie, jest w ogóle kryzys, zresztą możecie się domyśleć, wielki kryzys, jeżeli chodzi o wynajem czy też kupno domów, ale szczególnie o wynajem. Ceny poszły niesamowicie do góry i ogólnie jest bardzo mało dostępnych domów do wynajęcia, czy tam mieszkań, jak na to, ile jest ludzi, którzy chcą jednak coś wynająć. Także bardzo dużo aplikantów jest na jedno dostępne mieszkanie czy dom, około nawet stu w niektórych miastach, więc jest mega zapotrzebowanie. Kończy się to tym też, że ludzie, którzy mają pracę, mają pieniądze, nie mają czego wynająć. Kończy się to tym, że są bezdomni. Także w Australii jest coraz więcej namiotów bezdomnych, gdzieś tam nad rzekami, w parkach. Coraz większy jest to problem, bo są to zazwyczaj ludzie, którzy po prostu mają pracę, a nie ma dla nich lokum. Także chciałam tutaj generalnie podkreślić, że w Australii jest teraz największy kryzys w historii, jeżeli chodzi o wynajmy. Poza tym ceny też ostatnio wzrosły dwukrotnie w przeciągu paru lat i trzeba liczyć mniej więcej średnio sześćset dolarów na tydzień za jakiś dom czy mieszkanie. Więc to wychodzi gdzieś tak średnio dwa tysiące sześćset dolarów na miesiąc. Wiadomo, to też wszystko zależy od miasta. W Sydney na przykład, słuchajcie, ceny już są nawet średnio siedemset pięćdziesiąt dolarów na tydzień albo nawet ponad tysiąc dolarów na tydzień za wynajem, w zależności od dzielnicy. Tak jak Wam powiedziałam, tutaj ceny się różnią w zależności od miasta czy też dzielnicy, także możecie sobie wszystko sprawdzić na takiej stronie internetowej Real Estate. Tu Wam wszystko podam i na dole w opisie też. Tam możecie sobie właśnie na bieżąco sprawdzać, ile co kosztuje i jak te domki wyglądają. Jeżeli chodzi o naszą perspektywę, to my tutaj wiadomo, że mamy swój dom, więc płacimy jedynie kredyt, natomiast jest on w podobnej cenie co do tych wynajmów. Tylko chciałam Wam powiedzieć, że tutaj u nas w Mackay, mimo tego, że to jest średniej wielkości miasto, też z tego, co słyszałam od ludzi, trzeba płacić średnio między sześćset a siedemset dolarów na tydzień za wynajem. I to są naprawdę niektóre e, rudery. I widzicie, jakie ceny. My nawet już w zeszłym roku, jak się wyprowadzaliśmy z naszego miejsca, gdzie wynajmowaliśmy, to już nam chcieli podnieść o sto dolarów na tydzień, z trzystu pięćdziesięciu na tydzień na czterysta pięćdziesiąt. Tak samo też wiadomo, ostatnio poszły w górę ceny za kupno domy czy mieszkania. I teraz słuchajcie, już w Australii trzeba zapłacić średnio około siedemset sześćdziesiąt tysięcy dolarów australijskich za dom. Wiadomo, że to też wszystko zależy od lokalizacji, stanu, miasta, ale tu jeszcze mam parę przykładów dla Was. Biorąc pod uwagę te największe miasta w Stanach danych, podaje się, że najtaniej jest na przykład w Darwin, bo około pięćset tysięcy dolarów za dom. Jeżeli chodzi o Brisbane i Melbourne, to około osiemset tysięcy dolarów średnio za dom. A Sydney, no to już średnio, słuchajcie, ponad milion za dom, a nawet niektórzy mówią średnio około półtora miliona. Wiadomo, że jak ktoś ma swój dom, to musi też płacić kredyt. I w Australii na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o oprocentowanie kredytu, to średnio podają, że jest na sześć przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent kredyt oprocentowany za dom. Podają też, że najniższe oprocentowanie, ale tam są uwarunkowania, wynosi pięć przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent. Podoba Ci się mój kanał? Chciałbyś go w jakikolwiek sposób wesprzeć? Zapraszam Cię do postawienia mi wirtualnej kawki na buy coffee kropka to. Link w opisie. Zapraszam też do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Następny koszt, tak szybciutko, to ubezpieczenie domu. Nie wiem jak w Polsce, czy to jest popularne, czy obowiązkowe, czy nie. U nas w Australii jest to bardzo popularne ze względu na te wszystkie katastrofy pogodowe, jak pożary, powodzie, ulewy wiadomo, jakieś fale.
I cyklony, także z tych względów jest to bardzo popularne, że ludzie mają ubezpieczony dom. Niektóre banki, jak udzielają Wam kredytu, nawet tego wymagają, żebyście ubezpieczyli dom. Jeżeli chodzi o koszty, to też się tutaj mega, mega różnią, dlatego że to wszystko zależy od tego, gdzie Wasz dom jest usytuowany, czy jest nowy, czy stary, czy już, em, dostaliście pieniądze z ubezpieczalni i tak dalej, za jakieś straty, e, ze względu na katastrofy, na zalanie domu i tak dalej. Wiadomo, że te przy rzece, w terenach zalewowych będą miały najwyższe kwoty, jeżeli chodzi o ubezpieczenie. Niektóre ubezpieczalnie nawet odmawiają niektórym osobom ubezpieczenia ze względu na to, że ryzyko, że ten dom, em, będzie zalany, jest bardzo wysokie. Tu myślę taki ciekawy przykład takiego pana, który miał ubezpieczony swój dom na około tysiąc dwieście dolarów na rok. Potem mu to wzrosło ze względu na to, że było ryzyko cyklonów duże, na cztery tysiące dolarów na rok. A teraz słuchajcie, po powodziach jego ubezpieczyciel odmówił mu polisy ubezpieczeniowej, także nawet nie mógł się ubezpieczyć i pytał oczywiście innych ubezpieczycieli i podali mu kwotę najniższą trzydzieści dwa tysiące dolarów na rok. Także wyobraźcie sobie to. Ostatnio, słuchajcie, oczywiście też koszty ubezpieczenia domu wzrosły, no jak żeby inaczej, wszystko wzrasta, o około trzydzieści do pięćdziesięciu procent. Także bardzo dużo. I tutaj średnio się podaje, że w Australii, w zależności od miasta wiadomo, ale średnio trzeba zapłacić około dwa tysiące dolarów australijskich na rok za ubezpieczenie domu. Czyli wychodzi to tak mniej więcej sto siedemdziesiąt dolarów na miesiąc. Natomiast ci pechowcy, którzy mieszkają w terenach zalewowych, gdzieś tam blisko rzeki, no to już tak średnio muszą liczyć dziewięć tysięcy dolarów australijskich na rok za ubezpieczenie domu. Nasza perspektywa, my mieszkamy blisko oceanu, bardzo blisko oceanu, ale na górce i mamy nowy dom, który ma wszystko pod cyklony zrobiony, więc tak jakby ryzyko, że zostanie zniszczony, nawet jak przyjdzie cyklon, czy też ryzyko zalania jest bardzo niskie. Więc my tak średnio płacimy dwieście dwadzieścia dolarów na miesiąc za ubezpieczenie domu. No przy okazji kosztów domu, jak już tu Wam podałam ile za wynajem, to muszę też podać kolejny koszt, który ponoszą właściciele domu. Jest to council rates, czyli tak jakby podatek od posiadanego landu, czyli ziemi bądź też domu. I tutaj koszty się bardzo różnią. Nie umiałam tutaj średniej na Australię znaleźć, bo każde miasto, miasteczko ustala sobie samo, jakie na dany rok będą ponosili koszty właśnie właściciele domów czy też ziemi. Ta opłata za posiadanie domu, ziemi jest ustalana corocznie przez dany rząd miasta. Żeby jednak Wam jakieś kwoty tutaj podać, to powiem, że u nas w Mackay są jedne z najwyższych rates, czyli tych podatków od posiadania domu, ziemi i na rok średnio wychodzi to trzy i pół tysiąca dolarów za posiadanie domu, takiego średniego, średniej wartości, bo to wszystko jest ustalane od wartości domu czy też ziemi. No więc wiecie, średnio to tak wychodzi mniej więcej trzysta dolarów na miesiąc. Ale są też takie miasta, gdzie się płaci tylko nieco ponad tysiąc dolarów na rok za posiadanie domu czy tam ziemi, a też takie co około cztery i pół tysiąca za rok. Także to wszystko zależy od miasta. Następny koszt to oczywiście prąd. I tutaj też wszystko zależy od stanu nawet, w którym mieszkacie, dlatego że tam, gdzie jest gorąco, tak jak u nas w tropikach, Australijczycy więcej zużywają klimatyzacji, a to są ogromne koszty. Częściej się też pierze, bo się jest spoconym, więc to też dochodzą koszty do tego. Natomiast tutaj bardzo dużo ludzi ma jednak te panele słoneczne, więc na tym zyskują. No i też wszystko zależy, czy ktoś ma wodę podgrzewaną gazem, czy prądem. Czym większe miasto też, tym większa konkurencja, większy wybór firm, dostarczycieli prądu, dlatego też jest szansa na niższe ceny. Ale uwaga, uwaga! Według oficjalnych danych Australijczycy teraz aktualnie średnio wydają na prąd około dwa tysiące dolarów na rok, na rodzinę. Niektóre źródła podają trzy tysiące na rok średnio, natomiast ja to tak obliczyłam, że mniej więcej to wynosi tak około sto siedemdziesiąt dolarów na miesiąc na rodzinę. Wiadomo, że Australijczycy mniej będą płacili za prąd w zimie niż w lato, dlatego że w lato używają klimatyzacji, a to pochłania bardzo dużo prądu. Może Wam podam też naszą perspektywę dla zobrazowania. My akurat nie mamy paneli słonecznych, nie mamy też gazu teraz. Wszystko jest ogrzewane włącznie z wodą, prądem. Używamy klimatyzacji, ale nie przesadzamy z niskimi temperaturami, bo nam to akurat nie pasuje. I słuchajcie, w zeszłym roku płaciliśmy średnio, ale to nie były te letnie miesiące, tak dwieście dolarów na miesiąc za prąd, za naszą rodzinę. Natomiast teraz te miesiące letnie ostatnie, no to było w jednym miesiącu trzysta pięćdziesiąt na miesiąc, a teraz ostatnio aż czterysta pięćdziesiąt na miesiąc. Także klima, słuchajcie, chodzi cały czas i to przez to, bo naprawdę są mega upały. Woda to też jest kolejny koszt. Tutaj wiadomo, że to też zależy od stanu i warunków, w jakich mieszkacie, czyli te warunki tropikalne u nas w Queensland, no to wiadomo, co drugi ma tutaj basen, co drugi się chłodzi na dworze <laughs> non-stop w lato, bo jest tak upalnie, więc zużywa się więcej wody. I w takich stanach, w których nie jest tak upalnie, to wiadomo, że to zużycie wody jest niższe. Ale według oficjalnych danych Australijczycy średnio płacą mniej więcej między dwieście a dwieście pięćdziesiąt dolarów na kwartał. W zależności od stanu, czyli mniej więcej to wychodzi między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt dolarów na miesiąc za wodę. Tu powiem Wam szczerze, całkiem nieźle wypadamy, bo płacimy tylko około czterdzieści dolarów na miesiąc za wodę, ale to dlatego, że nie mamy basenu i jakoś tak mega dużo wody nie zużywamy. Kolejny w tych czasach przecież myślę mega ważny koszt to media, internet i telefon. W Australii jest tak, im większe miasto, tym większa konkurencja, jeżeli chodzi o te firmy, z internetem, więc też macie szansę na niższe ceny. I po raz pierwszy, słuchajcie, od dekad w Australii ceny za internet wzrosły. Wiele z Was często mnie pyta o tą szybkość, prędkość internetu w Australii, no i nie jest ona mega zadowalająca. Żeby Wam zobrazować problem z internetem, to Australia jest, słuchajcie, na dziewięćdziesiątym drugim miejscu na świecie, jeżeli chodzi o prędkość internetu, także słabiutko. Natomiast słuchajcie, nijak się to ma do kosztów za internet, dlatego że Australia jest bardzo wysoko, bo aż na trzecim miejscu na świecie, jeżeli chodzi o ceny za internet. Także internet w Australii jest jednym z najdroższych na świecie, mimo tak słabej prędkości. Ceny za internet w Australii wiadomo, że różnią się między stanami, miastami. Także średnio podają, że Australijczycy płacą za internet między około sześćdziesiąt a siedemdziesiąt pięć dolarów na miesiąc. Nasza perspektywa, my tutaj mamy nielimitowany internet i płacimy tak około osiemdziesiąt dolarów na miesiąc. Kolejny podstawowy koszt to myślę, że każdy wie, że jest telefon, rozmowy telefoniczne, es em esy, korzystanie z internetu na telefonie. Także tutaj koszty też się różnią w zależności od tego, jakie macie wymagania, ile tam chcecie mieć dostępu do internetu. Natomiast taki najkorzystniejszy plan, który my też akurat mamy, to jest z Boosta i to jest trzysta sześćdziesiąt pięć dolarów za doładowanie telefonu na rok. Tam macie w tym wszystko nielimitowane rozmowy, es em esy. Natomiast jeżeli chodzi o internet, to tam macie trzysta sześćdziesiąt pięć gigabajtów na rok. To zdecydowanie wystarcza na takie normalne użytkowanie telefonu, internetu, przy tym, że internet mamy też w domu nielimitowany, więc wiadomo, że w domu z tego internetu na komórce nie korzystamy. No i w przeliczeniu na koszty miesięczne to mniej więcej Was wyjdzie gdzieś trzydzieści dolarów na miesiąc na ten plan, natomiast trzeba go kupić na cały rok od razu, więc ja tylko Wam tak obliczam, że to w przeliczeniu na miesiące wyjdzie tak około trzydzieści dolarów na miesiąc. To jest, słuchajcie, ten najkorzystniejszy plan, natomiast wyliczono, że Australijczycy średnio wydają na telefon, na plan gdzieś około czterdzieści dolarów na miesiąc, a jak ktoś robi tego prepaida, to mniej więcej średnio około trzydzieści dolarów na miesiąc. Są też oczywiście tańsze plany, gdzieś około dziesięć dolarów na miesiąc albo troszkę więcej, natomiast tam już macie pewnego rodzaju ograniczenia. Tak jeszcze na marginesie, tutaj sobie chodzę po plaży u nas, blisko nas, jedna z bliskich plaży, natomiast jest to naturalne środowisko krokodyli, więc muszę co jakiś czas tutaj zerkać i liczyć się z tym, że gdzieś tu może być krokodyl, aczkolwiek to się praktycznie w ogóle nie zdarza, więc byłoby to rzeczywiście pechowe totalnie, gdyby tutaj gdzieś nagle się zjawił krokodyl, ale wiadomo, prawdopodobieństwo jest, chociaż jest znikome. Kolejny koszt olbrzymi, który ostatnio poszedł do góry w czasach inflacji, to samochód. Sami sobie też możecie sprawdzić ceny konkretnych samochodów na Gumtree albo Car Sales i podam Wam linki oczywiście na dole w opisie, tu też wyskoczą. Natomiast słuchajcie, co my zauważyliśmy, bo już wielokrotnie sprzedawaliśmy i kupowaliśmy samochody, to tutaj opłaca się bardziej kupić samochód w wielkim mieście, takim jak Brisbane, Melbourne, Adelaida czy też Sydney, i czasami dla nas opłacało się bardziej jechać do takich miast, nawet ponad tysiąc kilometrów, żeby tam kupić taniej samochód niż u nas w Mackay. Ciężko tak podać średnio mniej więcej, ile musicie zapłacić za samochód w Australii, więc po prostu podam Wam parę przykładów takich podstawowych i to będą ceny za nowe samochody, nieużywane. Także zobaczcie, ceny za Toyotę Corollę zaczynają się od około trzydziestu czterech tysięcy australijskich dolarów, Skoda Octavia zaczyna się od około czterdziestu dwóch i pół tysiąca australijskich dolarów, Toyota Yaris zaczyna się od około dwadzieścia osiem i pół tysiąca australijskich dolarów, Kia Sportage to mniej więcej od około trzydzieści sześć i pół tysiąca australijskich dolarów, a Toyota Hilux, czyli jeden z najbardziej popularnych w zeszłym roku samochodów wśród Australijczyków, kosztuje około czterdzieści tysięcy dolarów australijskich. Jak samochód, to też wiadomo, paliwo i tutaj ceny też ostatnio poszły do góry i tutaj ceny wiadomo też zależą od miasta, stacji benzynowej, a nawet paliwa, które wybierzecie. Natomiast średnio mniej więcej trzeba zapłacić za litr paliwa w Australii między dolar siedemdziesiąt a dwa dolary. To wiadomo, że każdy ma inne zużycie paliwa, inne paliwo też tankuje, natomiast my tak średnio mniej więcej na takie normalne, yy, powiedzmy poruszanie się samochodem po mieście, na zakupy, zawieźć dziecko do szkoły, przywieźć ze szkoły, pojechać do pracy, wrócić z tej pracy i tak dalej, to na takie zużycie mniej więcej na samochód wychodzi nas to sto pięćdziesiąt dolarów na miesiąc za paliwo. No chyba nie muszę Wam mówić, że z samochodem związane są jeszcze pozostałe koszty, które tutaj wymienię. Nie tylko paliwo i kupno samochodu, ale u nas jest to również rego, czyli opłata za rejestrację, czyli tak jak u Was dowód rejestracyjny. Nie wiem, jak to u Was w Polsce wygląda, natomiast u nas w Australii co pół roku lub co rok trzeba właśnie dokonać tej opłaty rejestracyjnej. I tutaj już są dość spore różnice między stanami. W niektórych stanach w opłacie rejestracyjnej jest również ubezpieczenie O C, czyli to obowiązkowe, tak zwane third party. Różnie też tutaj kalkulują te opłaty za rejestrację, natomiast u nas na przykład w stanie Queensland patrzą na ilość cylindrów i na tej podstawie kalkulują. Także u nas w Queensland zazwyczaj musicie liczyć między około siedemset a tysiąc dolarów na rok za tą opłatę rejestracyjną. To wynosi tak średnio między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt pięć dolarów na miesiąc. My na przykład mamy cztery cylindry i płacimy około osiemset dolarów na rok. Że ten widok zasługuje na chwilkę przerwy i pokazanie Wam, jak to tutaj wokół mnie wygląda. Zobaczcie, jakieś pnie sobie tutaj też pływają, są na środku plaży, tam jest też jakiś jet ski. No i tu obok wybrzeże, no nie wygląda jakoś super, super na pierwszy rzut oka, ale gwarantuję Wam, że momentami jak się tak człowiek zbliża do tych palm, To wygląda to bardzo dziko, egzotycznie, tropikalnie, wiadomo. No tak właśnie bezludnie też, no bo przecież tu nie ma żywego ducha. Mam dla Was jeszcze trzy koszty związane z samochodem. <laughs> Dużo, nie? Te samochody są drogie niesamowicie. E, natomiast kolejny koszt to jest wiadomo ubezpieczenie. Ubezpieczenie samochodu, tak jak już wspomniałam, e, obowiązkowe to jest O C i w niektórych stanach jest ono częścią opłaty rejestracyjnej, czyli tak jakby za dowód rejestracyjny, w niektórych nie. Ale mówią, słuchajcie, że tak średnio koszt polisy ubezpieczeniowej na samochód tej obowiązkowej O C, czyli u nas się to mówi third party, wynosi średnio w Australii około czterdzieści dolarów na miesiąc. Natomiast jest jeszcze nieobowiązkowe ubezpieczenie, tak zwane autokasko u Was, a u nas jest to comprehensive i średnio obliczyli, że wynosi ono sto sześćdziesiąt dolarów na miesiąc. Jeżeli chodzi o koszty związane z przeglądem samochodu, bo też to jest ważny, istotny tutaj koszt, to Wam tak uogólnię, bo to wiadomo, że wszystko zależy też od stanu, w którym mieszkacie, od tego, w jakim miejscu macie ten serwis robiony, czyli przegląd, jaki samochód, jak stary jest ten samochód, no i ile też przejechane. Także u nas mniej więcej w Australii obliczyli, że średnio za taki przegląd u mechanika po prostu trzeba zapłacić około dwieście dwadzieścia pięć dolarów, a u dealera około czterysta dolarów za serwis. I wiadomo, że niektórzy robią przegląd co pół roku, niektórzy co roku, więc tutaj miesięczny wydatek też będzie inny. Jak chcecie wiedzieć na miesiąc, no to też obliczyłam, że mniej więcej to wyjdzie średnio w zależności od tego, czy u mechanika, czy też u dealera, między dwadzieścia a siedemdziesiąt dolarów na miesiąc za taki przegląd. No my akurat za przegląd płacimy mniej więcej około dwieście pięćdziesiąt dolarów na pół roku za samochód. Wiecie co, ja myślałam, że tutaj będzie odpływ, bo tak zazwyczaj to wygląda, a widzę, że ta woda jest tutaj coraz bliżej mnie, <laughs> więc muszę patrzeć, żeby za chwilę nie utkwić tam gdzieś dalej i nie mieć drogi powrotnej, bo tu plaża się robi coraz mniejsza. I ostatni koszt, prawo jazdy. Jak już Wam wspominałam w jednym z shortów, tutaj opłata za prawo jazdy jest obowiązkowa i regularna. Jest to spowodowane tym, że każde prawo jazdy ma swoją datę ważności, między rok a pięć lat. I właśnie na tyle możecie sobie prawko odnowić i tutaj koszty, wiadomo, są potem zależne. Najbardziej się opłaca odnowić prawo jazdy na pięć lat, bo wtedy koszty są najniższe i wszystko też zależy od stanu. Każdy stan ma inny cennik, ale jest to mniej więcej podobnie. I tutaj jako przykład podam nasz stan Queensland. Odnowienie prawa jazdy w stanie Queensland na pięć lat kosztuje dwieście dolarów. Wiadomo, że kwota jest niska w przeliczeniu na rok, bo wychodzi to około czterdzieści dolarów na rok, trzy i pół dolara na miesiąc, <laughs> także w ogóle koszty, których byście nie liczyli. Ale jak ktoś chce odnawiać prawo jazdy co roku, to koszty są wyższe, bo jak chcecie na przykład odnowić prawo jazdy na rok, to musicie u nas w Queensland zapłacić prawie dziewięćdziesiąt dolarów, na dwa lata jest już to prawie sto dwadzieścia pięć dolarów, Na trzy lata jest to około sto pięćdziesiąt dolarów, na cztery sto siedemdziesiąt pięć dolarów, no i na pięć, tak jak powiedziałam, prawie dwieście dolarów. No więc co, wiadomo, że najbardziej opłaca się odnowić prawo jazdy na pięć lat. No i co, myślę, że to by było na tyle, że pokryłam wszystkie takie podstawowe koszty życia w odniesieniu tutaj właśnie do Australii. E, myślę, że tutaj z lewa lub prawa Wam to wszystko podsumuję i obliczę, ile na miesiąc jest ta minimalna krajowa, żebyście mogli zobaczyć, jakie są właśnie średnie miesięczne wydatki, te koszty życia w Australii i czy ta minimalna krajowa jest w stanie na miesiąc je pokryć. Sama jestem ciekawa. E, także zobaczymy się, dowiemy, jak to wszystko poobliczam. Trzymajcie się, kochani, cudownego dnia. Pa, pa!